Witajcie w naszym świecie.
Tenis stołowy.
To nasza pasja.
Wytrwałość.
I zaangażowanie. To wysiłek, który się opłaca. Koncentracja.
Trenujemy od małego.
Rozwój.
Szybkość.
Siła!
Zaufanie.
Relaks.
Strategia.
Talent.
Współpraca.
Odpowiedzialność. Motywacja i codzienne treningi.
Dokładność i precyzja.
Uśmiech i radość z grania.
Troska.
Odporność psychiczna.
Moc i energia.
Autorytet.
Mądrość. Pewność siebie.
Lata praktyki.
Postępy.
I umiejętności. I dobra zabawa.
Zawody.
Nowe wyzwania.
Duch walki!
Nauka na błędach.
Wskazówki.
Walka do końca.
Wsparcie. Koncentracja.
Przyjaźń.
Satysfakcja.
Odwaga.
Nagrody.
Wygrana!
Duma.
Osiągnięcia.
Mistrzostwo.
Drużyna.
To siła!
Kto wygra mecz?
Warta!